A, czas wstawać. Co ja bym zjadł? Może udko? O, jakie pyszne. Dzisiaj święta, więc może zetnę choinkę. Pójdę po bombki. Kupiłem sobie choinkę. La. No i już jest pięknie udekorowana. No to teraz zjemy kolacyjkę. O, jaki duży ten kurczak. Chyba zjem sobie go na kolację. Obejrzę sobie telewizję. Pip.
Rocking around the Christmas tree.
Ale była pyszna kolacyjka. Chyba pójdę spać. O, to były super święta.